Witajcie na moim kanale, a dzisiaj robimy dzień w spa. Więc co, zaczynajmy ten odcinek. O, budzik. Okej. Jest godzina jedenasta. Matko Boska. Kurde, to my zaspaliśmy prawie. No ale na dwunastą trzydzieści mamy do spa, więc w sumie już budzę Wiktora i dzieciaki, lecimy do spa. Wiktor, Wiktor, wstawaj. Co? Idziemy do spa, chodź, budzimy dzieciaki. Dzieciaki. Nela, Nela, Mela, Mela. Wstawaj, Mela. Mela, wstawaj. Mama, ja nie chcę. Jedziemy do spa. Idę budzić Polę i Kaję. O, przepraszam, Zuzię, Zuzia. Zuzia, o matko. Zuzia, wstawaj, Zuzia. Szybko. Zuzia. Mama. Chcę rysować. Nie będziesz rysować. Jedziemy do spa. Chodź. Kaja. Ach, kto to? Kaja, jedziemy do spa. Teraz. Przecież mieliśmy jechać na zakupy. Nie mam ani ubrań, kosmetyków, nie mam nic. Oprócz zeszytów i książek. Jedziemy do spa, potem możemy robić zakupy. No dobra. Dobra, no to co? Słuchajcie, jedziemy do spa. Dobra. I tam jeszcze gdzieś zjemy na mieście, ale to dopiero potem, bo na razie w sumie nie jesteśmy głodni, a tam pewnie też będą jakieś rzeczy do jedzenia. No to lecimy do spa. Słuchajcie, będziemy pierwsi, bo ogólnie spa otwiera się o dwunastej trzydzieści, więc yy, o dwunastej trzydzieści my jakby jesteśmy tutaj. Tylko będziemy pierwsi, jupi! Wspaniale. Dobra, no to za minutę się otwiera. No już są jacyś ludzie. Zapraszam. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Yy, dobrze. Na którą godzinę? dwunasta trzydzieści. No dobrze. Teraz zapłacić czy potem? Teraz. Za wszystkie basen, jedzenie lodów. Lody! Tak, za wszystko. Dobrze. No to w takim razie dziękuję. Em, jest przymierzalnia, szlafroki są na półkach. Jeśli Państwo sobie życzą, no to właśnie na półkach są te szlafroki, mogą sobie Państwo wybrać, który właśnie chce pa, pan, pani szlafrok. Ja idę pierwsza, idę pierwsza. No dobra, ale szybko.
Dobra, to my tutaj sobie poczekamy. No dobra, to są jakieś takie, okej, ręczniki. Mm. Zaraz zobaczę tutaj coś może. Dobra, zobaczymy, o matko. To jest taki mini szlafrok, ale to zostawię sobie tutaj dla Nelly. I założę sobie o to. Jezu, jak to się zakłada? Dobra, nie wiem, nie chcę mi się tego zakładać tak w sumie. Albo dobra, jednak już mam. Nieważne. Ehm, dobra. Mm, to jest kolejny takich małych popasków. Więc się przebiorą właśnie. E, no dobra. O, kolejny taki mini szlafroczek. Więc już będą przybrane ogólnie. Jakby no. Dobra, to będą nasze ciuchy ogólnie. W sumie ręczniki też są potrzebne. Um, dobra. O, jest w końcu jakiś szlafrok. Świetnie. Dobra. Jest. I zaraz zobaczę, czy jest jeszcze coś tutaj, bo chyba już widać, że chyba nie ma. To są jakieś małe takie, ale tu jeszcze potrzebne jest kilka takich szlafroczków. Mm. Boże, ile tego tutaj jest. No dobra, no to zaraz poprosimy o chyba resztę szlafroków, bo widać, że po prostu tutaj więcej nie ma i trzeba chyba po prostu wziąć. No ale tak czy siak już jestem gotowa. Dobra, tutaj dziewczynki też już są y, gotowe. Weź je. Jeszcze my musimy szlafroki sobie skądś jakby wziąć, bo nie mam szlafroków. Musimy poprosić panią. Dobra, ogólnie szlafroki już też właśnie y, mamy. Ym, no więc zostawiamy tylko tutaj ciuchy i możemy już iść. Dobra. To dziękuję bardzo. E, Okej, tu jest taki mały basen. Ej, ale fajne tutaj są takie rzeczy. Mega super. E, dobra. Ja sobie posiedzę tutaj. A się pokąpię w szlafroku jakby no to mi to nie ma różnicy ogólnie jakby no. Mm, dobra, bańki.
Dobra. Mm, chodźcie tutaj, tutaj nic się nie stanie. Bo jest płytko, a ja, ja idę za mamą na maseczki. Chodź, mamo. Dobra, ja bym chciała mm, tą maskę o tą smoczy owoc. Tylko muszę zdjąć sobie o to. I tutaj zostawić. To zostało na tym y, naszym leżaku. Dobra. No to ja sobie wezmę o tą, albo tą aloesową. Dobra, to, to, to po prostu będzie tutaj leżała. No, tylko że to muszę zdjąć, zapomniałam. Dobra, chodź się odprężymy y, tam. To samo to możemy na chwilę wejść. Dobra. Jezus. A, to się otworzyć, nieważne. Dobra, jeszcze tak posiedzimy minutę i zaraz pójdziemy się schłodzić do tej lodowatej wody. Będzie na pewno nam lepiej. Dobra, już koniec, bo już jest za gorąco. Szczególnie w tych szlafrokach. Więc wchodzimy na chwilę do wody i dobra, idziemy teraz sobie na ten masaż. Mm. No to, no to zobaczymy potem, co robią dzieciaki. Dzieci, chcecie loda? Tak, tak. Jezu. Dobra, no to już bierzemy loda, czekajcie. Jezus, zdejmę to gówno. Też chcę zdjąć. No to zdejmuj. Też mogę? Też możesz. Dobra, em, siądźcie sobie tutaj. Możecie obie czy nie? Dobra, no to... No to trudno, to będzie tam. Bo się, o właśnie, tu jest siądź. Dobra, em, jakiego chcecie loda? Ja chcę pistacjowego. No dobra, masz. Dzięki. Też zjem pistacjowego. A ty? A ja truskawkowego. Masz. Dzięki. Niam, niam. Uff. Chcecie jakieś maseczki? Tak, lodeczki. Bo jak jest? Ja chcę fioletową. Ja też fioletową. Dobrze. Wow! A ty, tato? Eee, ja... Dobra, wezmę tą taką jakąś zieloną. Idziemy do Kai i mamy. Tak, chodźcie.
O, tu jest sauna, chodźcie ze mną. Mieliśmy iść do Kani mamy. Potem pójdziemy. Nie, to, to gorąco jest. Nie. Oj, dobrze, dobrze, no to się schłodźcie tutaj. Zimno. Dobra, no to idziemy. Czemu nam przeszkadzacie? Właśnie, czemu nam przeszkadzacie? Jakby no, my się tu relaksujemy, a wy przychodzicie i nas denerwujecie tylko. Proszę stąd wyjść. Idźcie sobie do basenu. Nie ma wolnych miejsc. Mama, mogę nocki? Ach, tak. Ja też mogę. Uff, tak. No to ja lecę do basenu. Nie! Tak. Pa, pa. Matko, w końcu mogę zdjąć to gówno. Dobra, nażrę się jeszcze tych lodów pistacjowych. I do basenu. Dobra. Dobra, chodźmy teraz do basenu, bo dzieciaki są. Dobra. Boż.